Toyota Corolla Cross na rok 2026 to kompaktowy crossover, który łączy niezawodność marki Toyota z nowoczesnym designem i praktycznymi rozwiązaniami idealnymi dla rodzin oraz osób szukających ekonomicznego SUV-a. Model przeszedł lifting, który odświeżył jego wygląd zewnętrzny i wnętrze, czyniąc go jeszcze bardziej atrakcyjnym w segmencie. Dostępne są dwie główne wersje napędowe, benzynowa oraz hybrydowa, obie zorientowane na niskie zużycie paliwa i komfort jazdy. Wersja benzynowa wyposażona jest w silnik 2,0 litra czterocylindrowy o mocy 169 koni mechanicznych i momencie obrotowym 151 Nm. Jednostka współpracuje z bezstopniową skrzynią CVT, co zapewnia płynną jazdę bez szarpnięć. Napęd na przednią oś jest standardem, ale opcjonalnie można wybrać napęd na cztery koła AWD, który poprawia trakcję na śliskich nawierzchniach. Zużycie paliwa wynosi około 30 mil na galon w cyklu mieszanym według norm EPA, co w przeliczeniu daje rozsądne wartości w europejskich warunkach około 7 do 8 litrów na 100 km. Przyspieszenie do setki zajmuje około 9 sekund, a maksymalna prędkość przekracza 180 km na godzinę. Ten wariant sprawdza się świetnie w mieście i na trasie, oferując wystarczającą dynamikę do codziennego użytkowania. Hybrydowa odmiana Corolli Cross to prawdziwa gwiazda modelu. Łączy silnik benzynowy 2,0 litra z elektrycznym wspomaganiem, dając łączną moc systemową 196 koni mechanicznych. Napęd AWD jest tutaj standardem we wszystkich wersjach, co zapewnia doskonałą przyczepność niezależnie od pogody. Zużycie paliwa imponuje nawet do 42 mil na galon w cyklu mieszanym, czyli poniżej 5 litrów na 100 km w realnych warunkach. Elektryczny tryb jazdy pozwala pokonywać krótkie dystanse bez spalania benzyny, co idealnie pasuje do miejskiego ruchu. Hybryda przyspiesza dynamiczniej niż wersja benzynowa, a hamowanie rekuperacyjne dodatkowo oszczędza paliwo i zmniejsza zużycie klocków hamulcowych. W 2026 roku Toyota wprowadziła zmiany stylistyczne. Przód otrzymał nową atrapę chłodnicy, w hybrydzie gładką i elegancką w kolorze nadwozia, w benzynie bardziej wyrazistą i ruggedową. Reflektory LED oraz tylne lampy dodają nowoczesnego charakteru. Wnętrze stało się bardziej przestronne i funkcjonalne dzięki przeprojektowanej konsoli centralnej. Dostępny jest duży 10,5-calowy ekran dotykowy z bezprzewodowym Apple CarPlay i Android Auto, a w wyższych wersjach cyfrowy zestaw wskaźników 12,3 cala. Materiały wykończeniowe są wysokiej jakości, z miękkimi powierzchniami i nowymi tapicerkami. Przestrzeń dla pasażerów z tyłu jest komfortowa, a bagażnik oferuje od 24 do 47 stóp sześciennych pojemności po złożeniu siedzeń, co wystarcza na zakupy, walizki czy sprzęt sportowy. Bezpieczeństwo stoi na najwyższym poziomie dzięki pakietowi Toyota Safety Sense 3.0 w standardzie.
System obejmuje adaptacyjny tempomat, asystenta utrzymania pasa ruchu, automatyczne hamowanie awaryjne z wykrywaniem pieszych i rowerzystów, rozpoznawanie znaków drogowych oraz monitorowanie martwego pola. Dodatkowe funkcje jak asystent parkowania czy kamera 360 stopni ułatwiają manewrowanie w ciasnych miejscach. Corolla Cross 2026 rok wyróżnia się niezawodnością, niskimi kosztami utrzymania i wysoką wartością rezydualną. To